Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i tak jak mówiłem, troszkę z opóźnieniem, ale jednak nagrywam nowy epizod i słuchajcie, przetestujemy sobie nowy update w TTD i słuchajcie, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, ponieważ dzisiaj mamy Mace Cameramana, Bat Speakermana, Laser Gun Cameramana i to jest jakiś summon, ciekawe, Firework Cameraman, Firework Hunt, więc widzowie, ja już widziałem, że wiecie, no nie miałem jak, nie mogłem być w gierce, ale po pierwsze, mamy takie skrzynki, noworoczne skrzynki, które dostajemy dosłownie co godzinkę. Co godzinkę dostajemy nowe. Ja tutaj, widzowie, chyba dostałem jakieś od was. Mam dużo giftów, dziękuję bardzo za każdego gifta. Naprawdę nie przeklikam tego wszystkiego, nie jestem w stanie tego wszystkiego przeklikać. Widzę, że mamy nowy wygląd tutaj jednostek. Ej, w sensie na dole, wiecie, na dole mamy totalnie inny wygląd. Tu nowy rok i patrzcie to, Spawn Firework, ok. I musimy znaleźć na lobby różne fajerwerki i później tutaj fajerwerki jeszcze mamy chyba na Trading Plazie i mamy w meczach, okej, czyli na mapkach różnych. Wow, dobra, wiecie co? Ja na pewno zrobię jakiś odcinek z szukania, chociaż pierwszą już widzę i tu ciężko zrobić odcinek, patrzcie, no tutaj mamy, także od razu widać. Ej, to jest zupełnie jak Shiny Reliki w Pet Simie, nie? Totalnie. Pierwszą macie tutaj w głowie bałwana, to raczej każdy znalazł. Ja jestem, widzowie, opóźniony z tym update'em, wiem, ale spokojnie, no jakoś to będzie. I teraz tak, mamy Sneaky Speakermana. Ja nie mogę, Sneaky Speakermana dostaniemy w momencie, kiedy znajdziemy te fajerwerki, okej. Hunter Cameramana i New Year's Toilet. Aha, to jest UGC item, czyli UGC itemek. Dobra, 30 fajerwerków, widzowie, czyli wszystkie fajerwerki, jakie tylko istnieją, trzeba znaleźć, więc zrobię wam na pewno odcineczek, gdzie szukamy wszystkich tych fajerwerek. Wszystkich, dosłownie wszystkich, a dzisiaj przetestujemy w tym pierwszym odcinku, co zostało dodane i wtedy zobaczymy też Sneaky Speakermana, Hunter Cameramana i właśnie tego toaleciarza. Muszę go zdobyć, bo widzę, że ludzie już zdobywają, a bardzo będę chciał go zdobyć jako UGC, no bo wiecie, gram w tą grę naprawdę długo. I widzowie, jeżeli chodzi o nowe crate'y, no to oczywiście są one do kupienia też za Robuxy. Mamy też Mace Cameramana, którego oczywiście kupię na ten odcinek. Jak widzicie, Robuxiki są, także możemy zaszaleć. Mamy Mace Cameramana. O, takie fajerwerki teraz lecą. No proszę bardzo, nie no, elegancio widzowie, elegancio. Mamy te New Year's Crate, oczywiście otworzymy, bo uważam, że jest ogromna szansa, że jakimś cudem nam coś fajnego wyleci. W ogóle ile wy mi daliście tych skrzynek? Widzowie, dalej jest event świąteczny, jak widać, i powiem wam, że ja naprawdę, ja jestem w szoku, no wy tyle mi tego daliście, że ja naprawdę się tutaj nie ogarnę z tym. Patrzcie, ja mogę otwierać do jutra i naprawdę nie jestem w stanie tego wszystkiego otworzyć. Słuchajcie, mamy tutaj oczywiście kolejne, znaczy tutaj mamy misję z poprzedniego eventu. A teraz mamy kolejny evencik, więc sprawdźmy tego Mace Cameramana. Jeżeli chodzi o summony, nic nowego nie ma, ale jeżeli chodzi, widzowie, o tutaj mapki, to na pewno jest coś nowego. I słuchajcie, słyszałem, że na Nightmare'ze mamy nowego bossa. To już nie jest Scientist Toilet, dosłownie. To jest teraz, słuchajcie, taki oto Mafia Toilet, taki mutant. No wiemy, że to Michael Jackson, wiadomo.
Firework Hunt, widzowie. Chodzi tutaj o to, żeby zdobyć te wszystkie postacie. Wiadomka, wiadomka, ale my chcemy otworzyć, daliście mi crate'y, to dziękuję bardzo każdemu, kto wysłał. Firework Cameraman, widzowie. Zagramy nim sobie, wiem, że on pewnie nie będzie jakiś mocny. Tak naprawdę najmocniejszą postacią będzie ten nowy mityk. Jak ktoś, widzowie, ma tego mityczka, tego splasha, to możemy się dogadać. Nawet za tego mityczka mógłbym dać takiego Spider TV-ka podpisanego, widzowie. To naprawdę jest mega OP owka. Ewentualnie jak chcecie pożyczyć na odcinek, to jakbyście chcieli, napiszcie mi na PW na Discordzie albo w ticketach na naszym Discordzie Żabki Mereza i ja chętnie pożyczę na jeden odcineczek, widzowie, żeby nagrać, jak on wygląda, jak działa. Będę bardzo wdzięczny. Kto chce, niech się zgłasza. Kto pierwszy, ten lepszy i widzowie, podpiszę wam wtedy tą jednostkę, czyli jak macie tego Large Firework Cameramana i mi go dacie, pożyczycie na odcinek po prostu, albo wymienicie się za Spidera, no to dam wam podpisanego później z powrotem, co nie? Także podpiszę wam za to, że mi pomogliście, ewentualnie wypadli mi ze skrzynki, ale nie sądzę, widzowie, nie sądzę. Raczej Firework Cameraman poleci. Dobra, kolejny otwieramy. Mamy tutaj Fireworka? Chyba Fireworka. No dobra, więc jak widzicie, niestety nie przyfarciło mi się, możemy jeszcze 10 takich otworzyć. Ja ich mam za dużo, widzowie, ja utonę tu, utonę w tych crate'ach. Oczywiście wysyłajcie dalej, ja zrobię jeden odcinek, w którym zrobimy taki przepotężny opening, że po prostu no wszystko, no po prostu wiecie, no zadzieje się, na pewno się zadzieje i to mocno. I teraz ile on ma obrażeń? 20 dipsa na sekundę, w sensie 20 tysięcy, cooldowny od 2 do 5? Okej. Czyli mu cooldowny wzrastają. No sorki, też nie potrafię mówić, widzowie, dzisiaj totalnie. Jestem tak podekscytowany update'em, zawsze jak chcę wiele rzeczy naraz powiedzieć, to się jąka, przepraszam. I teraz tak, Mace Cameramana, widzowie, mamy, który bardzo wolno atakuje, ale ma ogromne obrażenia, więc weźmy do tego może też nowego Green Laserka. Spider TV, Scientist, no mi się wydaje, mamy do tego jeszcze ekonomię. No wydaje mi się, że to będzie ok, nie? Mamy nowy chyba wygląd jetpacka cameramana, albo mi się już wydaje, wiecie, bo ja mam teraz takie przeprowadzki, przesiadki z komputerem z jednego monitora na drugi, może mi się wydaje. Dobra, zagramy sobie mapę, a kolejny odcinek, widzowie, będzie z szukania 30 fajerwerek, no 29, bo pierwszą to wiadomo gdzie jest, więc zagrajmy sobie, widzowie, Toilet Laba i zobaczmy, jak wyglądają te nowe postacie. Zagramy samymi potężnymi tutaj naszymi postaciami. Myślę, że tak. Myślę, że wszystkimi takimi, które no powinienem tutaj mieć niby tego Kamera Reaper Drona, ale dobra, wiecie co? Obejdzie się, damy jakoś radę. Lecimy na Toilet Laba, zobaczmy, jak wygląda teraz gierka, bo naprawdę dużo się zmieniło. Nawet sam wygląd gry się Uuu, wow, wow, wow. Mamy Nightmare'a z nową postacią, widzowie. Jest Mafia Toilet. Przejdziemy sobie harda, bo chcę zobaczyć, jak działa ten Mace Cameraman, więc odcinek poświęcony bardziej temu. Fajerwerki są, widzowie, wiemy, co jest w update'cie. Kolejny odcinek będzie z szukania fajerwerek. Pokażę wam wszystkie fajerwerki, gdzie są, żebyście mieli ten UGC itemek na pewno. Także pokażę wam dosłownie każdą lokację, widzowie. Następny odcinek będzie ze wszystkich lokacji fajerwerek.
A teraz przetestujemy sobie tego Mace Cameramana, za 200 on jest. Wiecie co, ja go postawię? Ile on tam ma? Co 5 sekund! O Jezu, dobra. No naprawdę jakby, no ta jego prędkość jest mega słaba. Nie powinienem go stawiać jako pierwszego. Mamy teraz po prawej na dole, widzowie, ile jest toalet aktualnie na mapie. Dobra, czyli takie, no upgrade'ik gierki, patrzcie po prawej. I ile mamy postawionych unitsów? 1 na 15 mam. Mega fajne, super, super sprawa, jeżeli coś takiego dodali, naprawdę bardzo, bardzo spoko sprawa. Tutaj oczywiście scientistę postawimy, no tutaj postawimy, dobra. I teraz jedziemy z farmą, bo tak troszkę farmy nie zrobiłem, coś czuję, że jeszcze za to mi się oberwie, że wiecie, olałem farmę, czyli najważniejszą postać w tej grze, no bez farmy to by nie damy rady. Także teraz nie przejmujmy się skibidi, tylko postawmy te farmy, żeby totalnie tutaj ograć, no ograć te kiblarze, nie? Także widzowie, stawiamy Santę, a jeszcze nie możemy, no widzicie, także troszkę Merezik odwalił, bo to dużo wave'ów w plecy, jeżeli chodzi o farmę. No wiecie, za bardzo się podjarałem tym Mace Cameramanem, ale serio, wygląda fajnie, zobaczymy, jak będzie na wyższym poziomie. Najbardziej, widzowie, w tym odcinku zależy mi na tym, żeby zobaczyć, jak ta nowa postać się zachowuje, po prostu jak się nią gra. Dodatkowo później sprawdzimy jeszcze tego Firework Cameramana, także spokojnie, jeszcze go przetestujemy, nie bójcie się, także to jeszcze nie koniec odcinka, spokojnie widzowie. Przetestujemy, ale najpierw ten Mace Cameraman, więc nie chcę nawet wygrać tej gry, totalnie, nie muszę przejść tego harda, po prostu chcę posprawdzać postacie, posprawdzać poniekąd, co zostało dodane do tego update'u, tak po troszkę i zaraz, widzowie, oczywiście przejdziemy do dalszych tutaj, do dalszych filmów, także dzisiaj, widzowie, dużo filmów na kanale i będziecie mieli też właśnie wszystkie lokacje fajerwerek, ja też sobie to zgarnę, bo naprawdę do taki UGC itemek, wiadomo, zawsze spoko mieć, co nie? No wiecie, mieć, a nie mieć, co nie? No tym bardziej, że jest to, jak ktoś gra w TTD długo, to raczej spoko taka rzecz, żeby sobie mieć taką pamiątkę, bym powiedział, co nie? No tak naprawdę to jest taka pamiątka. Za ile jest ten mace do ulepszenia, bo nie pamiętam, 400, dobra. To jest całkiem mało, ale patrzcie na to, że ma on przeogromny cooldown, nie? Akurat jeżeli chodzi o bicie, no naprawdę mega długo się czeka, bardzo, bardzo długo się czeka, żeby ten chłop uderzył. No co 5 sekund to naprawdę, wiecie, tak totalnie średnio, średniawa totalna. No ale zobaczymy, jak na maksymalnym poziomie bije, bo zakładam, że od 5 do 1 zejdzie, tak? Tak chyba miało być. I 40 tysięcy bije, chyba że 2 sekundy będą... Nie, czekajcie, już nie pamiętam, co tam było napisane, zaraz sprawdzimy zresztą. Ten Green Laser Camera to byśmy dali go tutaj, ale na razie to sobie poulepszajmy tu. Może do tego Mace'a, wiadomo, tego kameramena ulepszymy nowego, widzowie, bo chcę wam go pokazać. Tak samo chcę wam pokazać tego Firework Cameramana, znaczy wam pokazać. Pewnie już go widzieliście, kto grał, ale no też wasza jakby tutaj jest pewnie ciekawość mojej reakcji, co nie? Także chętnie tutaj zrobię reakcję od razu na to. Dobra, Mace Camera ulepszamy, 5000 to bije. Dobra, dajmy na Strongest, żeby on rozwalał tych najmocniejszych skibidi, bo to mi dużo pomoże, nie? Jakby jeżeli on przywali po 5k, co te 4 sekundy w coś bardzo potężnego, jakiegoś skibidi, który jest potężny, no to już będzie oddawało. Także ta postać jest mega dobra do bicia potężnych skibidi, to na pewno.
Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Na razie, widzowie, no tak mamy całkiem nieźle to rozłożone. Damy nowego Scientistę. No Scientista oczywiście utrzyma nam gierkę, kiedy my będziemy testowali naszego Mace Cameramana, także wydaje mi się, że idealnie to tutaj rozegrałem i później, widzowie, w kolejnym odcineczku poszukamy tych fajerwerek. Widzowie, spokojnie, na pewno będzie. U Merezika wszystko będzie, wiadomo, zawsze wam wszystko pokażę, co jest najnowsze, co powinniście wiedzieć. 10 tysięcy chłop bije, co jest? Ej, Parasite Toilet, normalnie, mamy nowego. Mamy nowego Parasite Toilet. Oczywiście też będzie odcinek z grania Nightmare'a na Toilet Labie, poza tym, bo chcę w końcu przejść Nightmare'a na Toilet Labie, widzowie. W końcu, po tak długim czasie przejść takiego Toilet Laba jeszcze na Nightmare'ze nowym z Michaelem Jacksonem, <laughs> dosłownie. Znaczy no, Giant Mutant Toiletem oczywiście, bo nikt tu nie mówi, że to Michael Jackson, żeby nie było. No i dobra, ten Parasite tu wskoczy, czy on przejdzie dalej, czy oni go będą bili? Bo to jest w sumie ciekawe, on powinien tutaj iść, nie? I wlecieć w tą barierkę, proszę, żeby tak było. Dajmy jeszcze Green Laser, bo tak troszkę tutaj przegrywamy. Okej, on leci w tą barierę, czyli to akurat wygląda spoko, w sensie spoko jest to zrobione. Dajmy nową tutaj barierę, dodatkowo dajmy też Green Laser Camera i w tym momencie powinniśmy, właśnie jestem ciekaw, czy Mace Cameraman się broni przed stunami, czy on jakkolwiek te stuny po prostu łapie, czy jak to wygląda? Ciężko mi powiedzieć. Możemy też tutaj dać chłopa, żeby on stuny łapał. Ej, gdzie ty tą barierę dałeś? Co on tutaj normalnie? Ej, widzowie, on ma taką jakby tarczę? Nie, on po prostu ma taki bardzo mocny pancerz. Coś mi się wydaje, 20 tysięcy on bije. Ja nie mogę i to naprawdę, ta jego buława, ta jakby to powiedzieć, przepychaczka z kolcami jest naprawdę, no wygląda potężnie, nie? Robi wrażenie, robi wrażenie. Patrzcie to, taki potężny Morgenstern, no cudowny, piękny, totalnie taki, jakby to, no, to nie jest w sumie taka przepychaczka, bo tutaj jest zrobiony bardziej taki właśnie, taki no Morgenstern mi się wydaje, no potężny, widzowie, potężna pała z kolcami, mówiąc krótko. Tyle, jakby, wiecie, totalna taka przepotężna broń. Teraz dajmy tutaj 2000 w tego chłopa. Giant Glasses Toilet, on wygląda, jakby nie miał stuna w ogóle. To mnie zastanawia, czy on dostaje tego stuna w ogóle, bo aktualnie to wygląda, jakby on jakby był niewrażliwy, jakby nigdy nie dostał żadnego stuna w tej grze, co nie? Serio, nie wiem, czy wam też na to wygląda, ale mi totalnie śmierdzi tym, że on stuna jeszcze nie dostał. To naprawdę, jeżeli nie dostał żadnego, to serio jest mocna jednostka, naprawdę. Ja muszę przeczytać na Discordzie, bo na Discordzie zawsze, wiecie, piszą dokładnie, no czy gościu ma takie umiejętności, takie, każdą postać opisuje Evan zawsze na Discordzie, tam na newsach, także ja sobie to obczaję, ale no wydaje mi się, że on chyba nie dostaje, widzowie, nie dostaje stunów, bo tak to już by było widać. Chociaż dobra, nieważne, dostał stuna, więc prawdopodobnie po prostu nikt go akurat nie stunował, albo jest druga opcja, że on troszkę się też broni, że wiecie, nie zawsze łapie stuna, po prostu czasem się wybroni i tyle. Dobra, dajmy nowego tutaj, no dobra, ten scientist to za dużo nie zrobi.
No ale tak, ulepszymy sobie tutaj ziomeczka i teraz tego scientista może trochę, albo nie. Jednak nie, wiecie co? To nie będzie dobry pomysł, bo tu naprawdę idzie już dużo skibidibi, także musimy się skupić. 360 na 500, co jest? Coś tu przeszło. A nie, czekajcie, na początku mi przechodziły tam skibidi te takie, wiecie, podstawowe, malutkie. Także okej, dobra, przyznaję, coś tam przeszło. I teraz tak, za 3000 pierwszy Santa, żeby on już był taki, wiecie, potężniejszy totalnie. Multi-Claw Jetpack, jak mu przywalił, 20 tysięcy, widzowie, to nie jest mało, patrzcie to. Czy on zdąży mu przywalić? O, widzicie? No totalnie, naprawdę. To życie tych Skibidi totalnie spływa, nie? Totalnie po prostu zjeżdża, jak on przywali. Niesamowity ten Mace Cameraman jest, tylko że wiecie, on jest niesamowity, ten Mace Camera, ale no właśnie ten jego cooldown taki 3, no to jest naprawdę ciężko, ciężko, żeby coś tu wyrobić. Także zróbmy dwóch scientistów. Tutaj Green Laser Camera też go ulepszymy i naprawdę, no muszę wam powiedzieć, że jest mega OP. Jestem ciekaw, z czego się dostaje, słuchajcie, tego, bo miał być nowy ten Gun Laser Camera, coś takiego, więc muszę jeszcze obczaić, z czego się to dostaje i dopiero, widzowie, tak naprawdę będzie odcinek zrobiony, bo to no, trzeba wiedzieć. Na razie totalnie nie wiem. Widziałem, że mamy nową postać mityczną ze skrzynki, która będzie naprawdę rare, bo jeżeli o nią chodzi, to ona ma tyle procent szans, jak taki, wiecie, jak taki tak naprawdę, to ma takie procenty jak Spider TV, więc naprawdę no, będzie ciężko go zdobyć. Jakby ktoś chciał się wymienić za Spiderka, zapraszam, na pewno jestem w stanie go oddać. Jest to duży tradzik, giga, no myślę, że fair. Myślę, że fair dla każdego, po prostu, jakby i wy nie tracicie, i ja, i jest naprawdę spoko. Ja taką wymianę mogę zrobić, mam dwa, to wiecie, to mogę komuś dać tak naprawdę za tego nowego mityczka. Także piszcie po prostu na PW, na pewno się dogadamy. Jak ktoś chce pożyczyć na jeden odcinek i dostać podpis ode mnie za to, że pożyczył, to też zapraszam na PW na Discordzie albo w tiketach na żabkach Mereza. Prosta sprawa. Dobra, dajemy tutaj cameraman barrier, żeby ogarnąć te skibidi. Bo naprawdę, naprawdę mega dużo ich tutaj wleciało, nie? Tutaj już mieliśmy problem. Naprawdę też mamy dużo stunów. No i właśnie tego się bałem, że będzie tyle stunów, że nie przetestujemy tego Mace'a. Ewentualnie możemy go dać tutaj do tyłu i też zrobić tutaj gościa. Dobra, robimy max level, patrzcie. Tak wygląda na maksymalnym poziomie. Teraz bije co 2 sekundy 40 tysięcy. Dlatego ma dipsa, wiecie, dipsa na sekundę 20, no bo co 2 sekundy. Także, no, nie wiem, czy jest jakiś mega OP. Wygląda fajnie. W ogóle gdzie zdobyć Bat Speakermana, wiecie, tego z kijem baseballowym? No powiem wam, że ja totalnie jestem zagubiony w tym update'cie. Jakoś tak wszedłem na niego po czasie i totalnie nie wiem, gdzie co jest. Dziwna sprawa. No ale zaraz sobie zagramy jeszcze Firework Cameramanem i tak naprawdę przetestujemy jeszcze tego może Bat Speakermana? Ja nie wiem, gdzie on jest do zdobycia. Zaraz poczytam, bo naprawdę No nie wiem, widzowie, nie wiem. Jakoś myślałem, że sam sobie poradzę, ale z tego, co tutaj patrzę, to nie wiem, gdzie to jest. Dobra, lecimy dalej. Dobra, widzowie, poczytałem, mamy to z Summon Units, bo Bat Speakerman jest jako Epic, a Legendary jest ten Gun Laser, także będę musiał poczekać, aż się pojawią i wtedy sobie ich tutaj, wiecie, po prostu summonuję i pokażę wam, jak to wygląda. Zagram po prostu na odcinku, bo aktualnie no jestem po czasie, także wiecie, nawet nie wiem, nie widziałem, żeby tam był. Ewentualnie to po prostu nie jest ten czas, kiedy akurat ma on się pojawić. Ja sobie przejdę tego harda do końca, widzowie. Wiemy, jak działa Mace Camera, jest naprawdę spoko, ale bez szału, nie? Dla mnie bez szału. Jest to ekskluzyw, którego jakbyście nie mieli, to naprawdę byście nic nie stracili. O tak bym to chyba podsumował, że bardziej mi siedzi taki na przykład Green Laser Camera, który naprawdę moim zdaniem oddaje, slowuje, jest mega fajny. Taki Scientist TV Man, który też jest mega przydatny. No Mace Camera też jest bardzo fajny, co nie? Tylko że jakoś tak, nie wiem, no nie ma takiego oparcia, nie? No nie trzeba go mieć, naprawdę nie trzeba go mieć. Ja sobie to dokończę i zaraz zobaczymy dalej, jak to z tymi jednostkami. Sprawdzimy tego Firework Cameramana. Tak jak dało się domyślić, oczywiście harda totalnie rozwaliliśmy. No hard nie jest w ogóle ciężki, zwłaszcza że gram Spider TV-kiem, ktoś powie, to prawda, ale gram w sumie też Green Laser Camera, gram tutaj Mace Cameramanem, kolejny ekskluzyw, Scientist. No widzowie, naprawdę gramy samymi ekskluzywnymi albo mega trudnymi do zdobycia postaciami, także ogólnie, no jeżeli o to chodzi, bardzo, bardzo, no to jest to oczywiste, że wygramy, ale wiecie, chciałem przejść tego harda, zobaczyć Mace Cameramana, mega dużo bije, nawet go sobie tutaj przeniosę, dawaj, przywal, pyk, i dobra, i 2 sekundy, i cyk, i tego boss toileta, i pyk, kolejny, po 40 tysięcy co dwa, bardzo fajnie, widzę, że naprawili to, że wave'y są normalnie naliczane, czyli 50, 800 coinów, widzowie, i lecimy na lobby, bo ja nie wiem, jak to jest z tym update'em, czekajcie, która jest teraz godzina, żebym ja sprawdził, czy mam do zdobycia summonów nowe jednostki, 17 minut do kolejnych, dobra, najwyżej pokażę wam na innym odcinku, aha, o, dobra, fajnie. <laughs> W sumie to nie mam nic, widzowie. Siema, nie mam nic, totalnie. Dobra, wiecie co? Skoro na razie nie ma jednostek, to ja lecę nagrywać kolejny odcinek, gdzie szukamy wszystkich, ale to wszystkich fajerwerek, także zapraszam na kolejny też odcinek z widzowie. Otworzę jeszcze jednego takiego krejcika. Dobra, kamera Spider, no nic potężnego, ale tak, przetestowaliśmy Mace Cameramana i teraz, widzowie, tak, mamy go przetestowanego, więc czas się zabrać za szukanie fajerwerek, bo to nam ucieknie, a potrzebujemy na przykład nagrody tutaj, tego UGC. Zostało 10 tysięcy osób już to ma, yo! Dobra, nie widzowie, ja robię poradniczek do fajerwerek i później lecimy z kolejnymi postaciami nowymi, co nie? I tymi epikami, legendami, naprawdę mega fajny update'cik i co godzinę macie darmowego crate'a, to jest mega potężne. Dziękuję za każdego crate'a, którego mi oczywiście ktoś tutaj wyśle. Dzięki za obejrzonko, do następnego, siemano.